O, moi drodzy widzowie, wracamy do Ultimate Team w końcu. Po prawie chyba miesiącu przerwy od Ultimate mamy paczkę z ikoną na razie jedno. Zobaczymy, co nam tutaj podropi. Jakby nam wpadły z dwa informy, to myślę, moglibyśmy zrobić kolejną. A zaczynamy od Renildo. Nie jest najlepiej. Mogło być lepiej. Tak sobie bym powiedział. Jeśli cieszycie się, że w końcu Ultimate wrócił, zostawcie lajka. Zostawcie suba, bo algorytm, no coś się rozjechał totalnie i nie chcę pokazywać filmów innym. A tutaj mamy Edera Militao, tak jest? A, no kurde, już myślałem, a jakieś ścinki są lekkie, także nie wiem, od czego to może być. Sąsiad drilluje, no bo jakby to byłoby inaczej o tych godzinach wczesnoporannych. Tutaj coś, nic ciekawego. osiemdziesiąt sześć karta, no na pewno się przyda teraz ikona. Proszę, jakiegoś Brazylia, Brazylia. Włochy, ale to może być, to może być jeszcze Del Piero. Del Piero jakiś specjalny, ale to jest zwykły Zola. Zwykły Zola w marcu. No tak. Prawdopodobnie kupując same informy do tego wyzwania bym wydał więcej, także no. Tego typu coś tu ciekawego mamy. Dobra, to na to nawet nie ma czasu. Zróbmy jakiegoś pika może jeszcze. Przynajmniej wymagania na te piki to są no dość, dość łatwe i dość przyjemne. Także pik osiemdziesiąt trzy plus. Czy nam tutaj coś ciekawego wypadnie? Nie mamy informy osiemdziesiąt siedem, czyli to jest jakieś trzydzieści, nawet czterdzieści tysięcy przy dobrych wiatrach, także nice, bo to nas przybliży do potencjalnie jakiejś kolejnej ikony. Zrobimy sobie może jeszcze jedną. No i mamy drugi pik. W miarę sprawnie, w miarę szybko. Zaraz musimy zobaczyć, co tu za skład, bo ja tutaj za bardzo nie, totalnie nie pamiętam, ale nawet skipnąłem, ale mamy Williamsona. A to nawet, albo William Dauter prędzej. To w sumie dupeczka. Zagrajmy sobie w końcu może grę. Tam zostały mi nam jakieś paczki. To są kwalifikacje do mistrzostw, dalej nie grałem. No od miesiąca nie grałem w FIFA, w Futa. Zagrajmy sobie może w y, Rivalsy po prostu na spokojnie. To myślę, że ciebie można jeszcze ewoluować. Dobra, chyba, chyba tak. Chyba nic tu za bardzo nie mamy co do zmiany. Więc zagrajmy po prostu to, co mamy. Zobaczymy, no pewnie składy na dość bardzo popierdolone możemy trafić przez ten miesiąc. Pewnie dużo się pozmieniało. A ja nawet specjalnie nie odpalałem gry. Yy, gry nawet nie miałem jak odpalić, ale nie odpalałem nawet web-upa. Odpoczynek.
Dobra. Okej, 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 dobra. Ciekawe, ciekawe składy. Ciekawe składy. Wow, dziwna kamera. Po czym ja to ja w ogóle... Ja nic nie pamiętam. Totalnie nie pamiętam, jak się w ogóle gra. Nic, no zobaczymy, zobaczymy, co to będzie, ale to będzie na pewno no ciekawe przeżycie. Się jakbym grę na nowo grał. Ale mam dobrą okazję. Charlton może taki? Okej, Charlton. Coś tam pokazuje, że jednak coś tam potrafi mimo wszystko. Ale nie podoba mi się, że tam jest strasznie dużo miejsca do spoczęcia na skrzydełku. No mimo wszystko to jest ta liga ósma chyba. Ale gościu ma tego Mbappé mimo wszystko. To, to, to jest w sumie ciekawe. Do środka. Okafor. Charltona, Charlton. Ajajaj. No było nawet blisko. A, to jest Rage Quit. Okej. Tak też może być. Szybkie spotkanie. Zwycięstwa w lidze ósmej. No tak. No ale cóż, no to jest pierwszy mecz chyba w tym sezonie. Tak czy nie? Tak, widzicie. Pierwszy na dwadzieścia. A, jutro... To tak się kończy sezon za dwa dni. No to to i tak jest. Chyba whatever. W ogóle nawet nie wiem, jaki to był karnet, ale to... Aż mi to tak nie obchodzi. W zadaniach też raczej nic ciekawego, tak tylko zluknijmy, co to jest. Merlin. O, dobra, ty mogłeś być spoko. Sofiga. No dobra, taki sobie ten karnet. Nic nie straciliśmy. Zagrajmy sobie jeszcze raz. Tak patrzę, to chyba, chyba jest coś ciekawego do zrobienia. W, w, rozwój fajny. Także Zolek szybko się z nami przywitał w tej niespotykanej paczce, tak szybko sobie poszedł, a w zamian dostajemy, ja mam nadzieję, całkiem solidnego napastnika jak na tą grę. A playstyle nawet spoko. No, zobaczymy, no. To jest... Na początek gry byłby zajebisty, teraz może być różnie w sumie. Z ma cztery na cztery. Mm. Mój rocznik. Ja pierdzielę. Główki ma mocne. No, wygląda potężnie, potężnie wygląda. Zobaczymy, co on tam potrafi. Zagrajmy sobie jeszcze w Rivalsach. Futa się nie chce pchać. Na razie muszę trochę sobie pograć tutaj, żeby zobaczyć, jak to się klika i tak dalej. Także dobra, Okafor na razie na ławeczkę, ale no może, może ciebie wyelwujemy kiedyś jednak mimo wszystko. Przynajmniej mam taką nadzieję. Teraz znajdźmy sobie, jest i Hojlund. Jakiś styl gry ciekawy.
Dodajmy mu myśliwego na razie, najwyżej się to zmieni potem. Także no, zobaczmy, zobaczmy, czy ten Højlund był warty tego, żeby go zrobić. No raczej był, to był dość tani, osiemdziesiąt tysięcy chyba kosztuje od zera, więc no zobaczmy, co to za składzik. No nie, nie jest zbyt wybitny ten tutaj zespół, co by nie mówić mimo wszystko. Dobra, ja tylko musiałem jedną rzecz odpisać i możemy napierdalać. W ogóle ciekawe, jak miniaturka będzie wyglądała. Mój przyjaciel, który robi sobie te miniaturki, no skończy mu się licencja na program. I no, zobaczymy, w czym to będzie musiał to stworzyć. Garnacho! Mocny strzał. Dobry, dobra próba. Teraz czas na wrzutkę na Højlund. Okej. Panie Højlund, na razie. No i to szkoda, że nie wrzutka na niego, ale może Bisex? Nie do końca, ale mam jeszcze Hansen. Nie wiem, jakieś te strzały bardzo mocne są, albo ja jestem nieprzyzwyczajony, bo od piątek to się ruszył jak wóz. Strzał też ma jak wóz, kurwa, z, z drewnem. Mam nadzieję, że w końcu wrócimy do jakiejś regularności, bo te filmy, no to, no to, to nie jest to daily, no, które walczyliśmy przez pół roku poprzednie. Trochę chciałem, żeby Højlund strzelił, ale Garnacho, aj, ze spalonego. Taką w sumie trójkę młodocianych piłkarzy United mamy w składzie. Jeden jest na ławce, co prawda, ale może dostanie jakąś kartę albo jakąś fajną ewolucję, jeszcze na niego będzie czekać. Højlund teraz przyjmuje. Ty, no jest szybki, czuć, że jest... A nie, to Garnacho, pardon. Ale on zagrywa do Højlunda i Højlund! Ty... <laughs> Jakbym zobaczył początek sezonu. Adi, Adli. Przeciwnika na... No, no się nie myli akurat. Kurde, bardzo wygląda podobnie Højlund i Garnacho. Ten. Tak patrzę na nich z daleka. Oj, tym wślizgiem. Ciśnij, ciśnij. Adli, no kurde, no i w takim stylu. A to Okafor tym razem. Lecimy, no. No, ty od kiedy ten wślizg zawsze był taki O P? Kurczę, no nie gra człowiek kilka dni i już mu rzucają kłody pod nogi.
Zróbmy taką wrzutkę znów na Hojlunda. No, gdyby główki może nie były manualne, to może byśmy coś ustrzelili. A jednak ustrzelamy. To, to, to jest bardzo fajny sposób z Hojlundem. Tylko na pewnie większość spoceńców będzie wychodzić bramkarzem. Więc to się nam nie przyda do niczego. Ale pierwszy gol w debiucie strzelony. Garnacho. Garnacho! Tym razem, bo już, już myślałem, że ten strzał był za późny, trzeba było tam podać do Hansen, ale idealnie pod poprzeczkę. Hansen na skrzydle. Hojlund. Jeszcze Hansen, jeszcze raz Hojlund. Do środka. Zidane! No i trzy dwa comeback. Już powoli wracają wszystkie umiejętności. Hojl-, Hojlund? Hojlund. Okej, okej. Podoba mi się. Garnacho rozpędza na skrzydełku. Stąd go próbuję to dogonić, ale się nie udało. Ten zagrywa do Hojlunda. Hojlund. Fałszyk. I to jest hat-trick. Hat-trick w debiucie duńskiego napastnika. No niech tak strzela jak najdłużej. Garnacho tym razem na skrzydełku. Po raz kolejny zresztą. Coś tutaj, ajajaj, za dużo, za dużo. No ale to już jest, no jest taki wynik, że po prostu taka zabawa się troszkę włącza. Ja bym wprowadził tego młodego ziomeczka, bo tam zawsze jakieś gry będą dograne, a strzeli, nie strzeli, nie strzeli. O, no, piłeczki też potrafi Hojlund nawet elegancki podać. Garnacho wbiega do środka, potężny strzał. Wow. Nawet nie chcę sobie myśleć, jak chodzić musi, a ja go nie dałem na ławkę, tak? Tak. No to trudno. Nawet nie chcę myśleć, jak chodzi jego wersja Future Stars, jak ten chodzi jak taki dzik. Choć chyba nie jest jakoś dużo lepsza. Carlos do środka, Hojlund. Hojlund. Co zrobił Mike Maignan? No tu już... No, psycha chyba siada. No, czy będzie może dwu, dwu, do dwucyfrów? Uj, brzydki faul. Dwucyfrówki może dobijemy i po prostu... No, się skończy. Choć nie wiem, w sumie sześćdziesiąta piąta minuta to już zostało i tak mało co do końca. Mamy jeszcze Ligę Mistrzów dzisiaj. Ciekawe spotkania, więc... Dobra, jeszcze też myślę, że to wejdzie. No, osobiście jak miałbym typować, to chyba Arsenal oraz... Kurczę, po tym co zrobili Zielińskiemu, to niech będzie Barcelona. Mimo że nie jestem jakimś ultrafanem Barcelony, to po tym co Napoli zrobiło dla Piotrka, powinni się pożegnać z Ligą Mistrzów.
I sprzedać Osimhena do United. Tak. Tak, to są postulaty. Wiecie, co jest jeszcze gorsze, że pomimo granie to jeszcze, jeszcze. Ale ja też nie montowałem nic przez ten miesiąc. I tutaj się pojawia problem, że muszę na szybko to zmontować, bo zaraz muszę lecieć na autobus. Także no, wydaje mi się, że może być niezłe Kongo w tym montażu. No coś tam chyba pamiętam. Ale kurczę, no. No Højlund, no. Podoba mi się. W sensie to na pewno za osiemdziesiąt tysięcy. Wow. No, za osiemdziesiąt tysięcy warto. Jakby ktoś mnie o to spytał. Także jeszcze może Bruno Skarniaczka w swoim stylu. Cyk. Bramkarz wyczuł, ale no. Bruno z karnego to jest klasa. O, przypomniała mi się, tak, kurczę, kolejna rzecz mi się przypomniała. Tak jest, jak nie gadasz i nie grasz w futa i musisz nadrobić miesiąc praktycznie, że no nie zrobiłem jednej karty. Tak teraz patrzę z perspektywy, to żałuję Timo Werner, który no kurczę, nawet ciekawe upgrade'y ma i prawdopodobnie będzie miał w, w levelowa, w, w expie na fulla, nie wiem, tak to mogę nazwać. Także no szkoda, szkoda, że tego, że jego nie zrobiłem. Ale cel może Højlund po prostu, no Højlund zastąpi go najwyżej w tych wszystkich swoich działaniach, a te wślizgi to są takie kurestwo, przysięgam. Haaland. Dobrze, nie, nie, nie zwróciłem uwagi, jak to Haaland. A to jest zwykły Haaland. A to jest wypożyczony zwykły, o ja pierdzielę. Ktoś dostał grę, nie wiem, pod choinkę. Nie, pod choinkę. Na Dzień Mężczyzny może gościu dostał grę. To może tak być, choć nie, no raczej nie, jak ma tym tych P W L u pa, ulepszonych troszkę z tych ewolucji piłkarzy, to nie mógł chyba w... Choć w sumie. No też nic ciekawego. Także widzowie, ja się z wami żegnam w tym pięknym odcinku. Widzimy się jutro. Do zobaczenia i pa.